Siemaneczko, witajcie w pierwszym odcinku z FIFA 14, bo na 15 mnie nie stać. I będziemy grali karierę Borussią Dortmund. What the fuck? Dobra, czekajcie. Muszę ogarnąć tutaj coś. Zerknijmy na skład. Mkhitaryan tutaj. Ty ja idź w ogóle wyjeżdżasz mi stąd. Lewy. Czy jeszcze my mamy tutaj lewego, bo wiem. Mamy na szczęście. Aha. Czekajcie. Nie no, Błaszczka tutaj nie... A ja Gundogana chciałem włożyć. <laughs> I to odcofałem. Dobra, to za chwilę się widzimy, jak już będę miał gotowy skład. No dobra, zdecydowałem się na... Właśnie, zaprezentuję. Właśnie tak się prezentuje nasz... No kurde. No, co się dzieje? No. What the fuck? Tak się... No co to się... Tak się prezentuje nasz skład, a ja przejdę już do transferów. Widzimy się już za chwilę.